Jacku, to podejmuj swój sygnał.
No to mam do domu go zabrać?
Pięknie. Dobra, witam wszystkich na poszukiwaniach.
Cześć.
Dzisiaj kręcimy się okolice leśniczówki. Tu mamy zgodę na takie dwie duże działki i zanim dojdziemy do tego miejsca, to też kawałek drogi nas czeka, bo wiadomo, parking nie jest przy samych naszych działkach. No i co, tak jak zawsze, nie? Trzymajmy się bezpieczeństwa, czyli tam jak duże sygnały są, to kopać obok. Jak będzie jakiś taki duży sygnał, to uważajcie. No i co?
BHP lasu.
Tak, dołki zasypywać, dołki zasypujemy dokładnie, żeby nie było dziur po nas, żeby na nas nie narzekali, nie? Do boju. Ognisko zrobimy gdzieś o 11, także trzymajmy się grupą, żebyśmy się nie pogubili, bo naprawdę tu idzie się pogubić, nie?
No.
Dobra, lecimy. Sprzęt lekko rozgrzany. Pierwsze wejście do lasu. I co, chłopaki, łuski wychodzą, tak? Ogólnie temat mamy taki, że tu gdzieś w okolicach był, kolega te lasy lepiej zna, zrzut amerykańskich dla wojsk radzieckich, tak? W II wojnie. No i tutaj bardzo fajne rzeczy wychodziły kiedyś, z tego co słyszałem. Manierki właśnie amerykańskie, jakieś tam menażki, rzeczy takie właśnie wyposażenia wojskowego. No zobaczymy, pokręcimy się tutaj. Co wychodzi tutaj, Sławku?
Łuski.
Łuski, to są stalówki.
O, no.
I to wszystko w jednym kupie, nie?
Jest od groma. Wszędzie pipczy.
No, pierwsze wejście, dokładnie z tej drogi żeśmy weszli do lasu i już zaczynają się łychy. Nic, kręcimy się tutaj, zobaczymy. Dziki zagłębiły się w las. A my mamy łuseczkę. Łuseczkę. Ale zobaczcie, że ta łuska jeszcze jest z materiałem. To jest od flary. Jest ten pocisk taki, co się rozświetla na niebie. Ale ciekawe, bo jest chyba jeszcze trotyl, albo co to jest, nie wiem. Dziwne, pierwszy raz taką trafiam, że jest pełna. Idziemy do Oskara. Co łyżka z oporządzenia?
Nie, wątpię tutaj, zobacz, z tyłu jest jakieś takie.
Wiesz co? Strasznie skatowana takim czymś, nie wiem, takim. No ale zdobienia są, tak, ładne to widać od razu. Wiesz co to może być? No ale srebro by tak nie obrosło.
Nie.
Ale powiem ci, że dziwne, bo może z czymś leżało, wiesz?
Ciekawa taka.
Zaraz spróbujemy to wyczyścić trochę. Dziwna ta łyżeczka jest, bo tak jakby pod spodem jakiś kolor tutaj przechodził pod spodem, pod tą rdzą. Fajne zdobienia tu wychodzą. Niestety nie mamy szczotki mosiężnej, żeby to wyczyścić. Czemu taka oblepiona jest? To jest ewidentnie kolor. A taka oblepiona jest rdzą. Nic, wyczyścimy w domu, zobaczymy. Czekamy na resztę dzików. Pokazuję chłopakom właśnie tutaj filmik o tej leśniczówce.
24 listopada 2007 roku na miejscu zmagań sprzed niemal 61 lat kolejny raz pojawili się pasjonaci historii badający przeszłość tych okolic.
My się fajnie odbijamy kamizelkę.
Wśród nich był też autor książki Lubań – Ostatnie zwycięstwo III Rzeszy Arkadiusz Wilczyński.
Ja go tu przyciągnąłem do tej leśniczówki i historia jest tego typu. Ta leśniczówka stała jeszcze tutaj po wojnie. Jak on tutaj wszedł w 40 chyba bodajże 6 roku, to na dole w tej leśniczówce leżało dwóch zabitych niemieckich żołnierzy. Oni byli przysypani słomą, ale byli cali wyekwipowani, mieli wszystko przy sobie i jak oni oczywiście rozszabrowali tych żołnierzy, to znaleziono przy nich takie charakterystyczne rzeczy jak karty do gry mieli i co byli najbardziej zadowoleni ci mieszkańcy, zestaw do szycia. I tak, i pozostawiono tych. Natomiast przy samej leśniczówce była mogiła, w której znajdowały się same głowy rosyjskich żołnierzy. One później zostały ekshumowane przez wojskowych i zabrane.
No to ciekawe tematy tutaj mamy. Także ta leśniczówka jest teraz koło nas jakieś, ja wiem, z 50, 20, z 50, może 100 metrów, nie? I będziemy tam się kręcić koło niej, nie? Poczekamy na całą grupę i szukamy pamiątek, co zostało jeszcze po tych walkach. Przepiękna jesienna pogoda. Idziemy do Krzysztofa.
Już trochę się moczy, bo to było tam parę dołków wcześniej.
O kurczę.
22 zł, nie?
Ty, to depozycik normalnie, tak jak mówisz.
Z PRL-u. Ktoś zgubił. Spał pod drzewem pewnie, nie?
No.
A mam wodę z konserwą i wiesz, do woreczka i puściło zanim tu doszedłem, nie?
Mhm. 10 zł. Szkoda, że to nie markówki, nie?
No niestety.
No niestety.
No ale jeszcze parę godzin jest.
Jest jeszcze. Jak to mówiłeś?
Także jeszcze.
Po czym poznaje się detektorystę?
Po tym jak kończę, nie jak zaczyna, także.
<laughs> O właśnie. <laughs> Nic. Ważne, że jest fajna pogoda, dobre towarzystwo. Kierownictwo do nas zmierza, z tego co słyszałem. Zastępca prezesa.
I burmistrza.
No i kierownik, <laughs> także idą naszym tropem. Trasę mają oznaczoną w lesie taśmami. Myślę, że trafią. <laughs> Jak nie, to ich dziki zjedzą.
Najwyżej.
Idę do Artura. Co tam, Artur, mówisz?
Sierp.
O, sierpy mi młotem.
Młota brakuje.
<laughs> Co tu sierp robi?
Nie wiem.
Kto tu kosił? Może ruskim zabrakło broni, ty?
Tak.
To na pewno. Wiemy, czym oni walczą, nie?
Tak.
<laughs>
Teraz na Ukrainie będzie kupa złomu.
Super. No na pewno. Dziabaj, dziabaj, nie przejmuj się. Ciężko się tu kopie. Jakiś żelazny sygnał mamy. Delikatnie, Kacperu, delikatnie tam podbieraj.
Spokojnie.
<laughs> Spokojnie, to tylko nie wypał. <laughs>
No raz.
Jeszcze? O, wyszło ci. Ja, tyle kopania. Za tym?
Za tym.
Co to znowu jest, jakaś nabijka czy zapalnik?
Nie,
Pokaż. O, ho, ho, ho. Ho, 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 ho. Dobra, super fant. Idę sobie, a tu w lesie spotykam dwóch wędkarzy.
No już zwijamy interes, bo nie biorą.
Panie, same karasie?
Już nie biorą. Nie, to są same drzewa, bo to kurde staw w lesie.
No, fajny stawik jest.
No i Kacper mnie przed chwilą ratował, bo już się tak zaczepiło, że po prostu...
Tak?
No,
O.
No, udało się bezpiecznie.
No to idzie stracić szybko magnes, co nie?
no bo tu drzewa leżą i w ogóle...
Ja tak właśnie, no ja tak wiesz co, kiedyś myślałem, że może tutaj kogoś wziąć, żeby porzucał magnesem, ale na pewno wiesz, hełmów leży wszystkiego, nie? Przecież to leśniczówka to mamy ile?
To wiesz, ściółki się trochę, wiesz, uzbierało i tych patyków tego wszystkiego.
20-30 metrów od tej strony. No, ale jak takie brzozy leżą tutaj, to
Jak w Smoleńsku.
nie ryzykowałbym tutaj. <laughs> Bieriozy. Dobra, palimy zaraz coś, jakiś ogień, bo ja już głodny jestem. Witam ścisłe kierownictwo stowarzyszenia.
Gdzie kamizelki?
<laughs> Cześć. No właśnie, gdzie masz kamizelkę?
Gdzie kamizelki?
<laughs> Ja mam.
Kierownik grupy ma zapewnić.
Gdzie masz wykrywacz?
Co? No zostawiłem, bo zaraz ognisko palimy, a co?
No.
Co chciałeś sprawdzić?
Fajny sygnał.
Ale co, kopaliście coś już tutaj, czy nie?
Tam chłopak jakiś kopał, ale odłamek tylko wykopał.
No, to odłamków jest dużo, ale to dawaj kopaj, no zobaczymy.
Kopiemy?
No.
No, fajny sygnał.
Jacku, to podejmuj swój sygnał. <laughs>
To mam do domu go zabrać?
Pięknie. No, to ładnie.
MP40.
Co?
MP40 albo 38, zależy. Zaraz sobie rozpoznasz, no nie?
Nie, no piękny strzał. Ale widzisz, kawał żelastwa było.
No to, <laughs> ale taki...
Sygnał duży, nie?
No, no ładnie.
No 70 ileś pokazywało.
Ładnie, przyszło kierownictwo i od razu strzał na dzień dobry.
A jak? Grubo.
Grubo, grubo. To był karabinek maszynowy, czy co to było?
No.
Co?
Tu masz magazyny.
No. Ale tutaj brakuje tej części tylnej, co nie?
32 naboje. Nie ma tego, no. Ten taki z kolbą rozkładany był.
No. Niemiecki, nie?
Oczywiście.
No to pięknie, no to mamy już znowu.
Do temu. Andrzejowi do schronu dajcie. Żeby wsadził. To chyba to zgłaszać nie trzeba, bo to widać, że to jest stare.
No a jak ostatnio z zamkiem żeśmy byli na policji.
Tak?
Zamek też podchodzi pod ustawę o broni i amunicji, tak samo to. Przyjedzie zaraz nasz kierownik.
Niech podejmuje decyzję.
On ma swoje znajomości, podejmuje decyzję. Ja jestem tylko kierownikiem poszukiwań. Ale wiem, że zmierza do nas. Dobra, no to piękny strzał, gratulacje. Oby takich więcej. Przerwa na posiłek.
W Domu Kultury, wiesz?
Koło Domu Kultury, no tam były.
Nie koło. Jest wejście w Domu Kultury, wyobraźcie sobie, i to w latach 90., jak pierwsze te kamery endoskopowe przyszły, był jakiś tam remont czy coś i wezwali, przebili się kawałek i wezwali tych celników, oni mieli tam kamerę i puścili tam kamerę.
A.
I chłopak mi opowiadał właśnie, że widać, że jest jest wejście w dół.
No chodź zobacz. Sygnały jak dzwony. Tylko nie przeklinać. <laughs> O, nie wiem.
Wrzuć proszę tego jedną na ziemię.
Co?
Wrzuć jedną do.
Ładny kolor, nie? Dwie obok siebie leżały. Zobaczcie, co to dzisiaj wychodzi.
No bańka od pojazdu jakiegoś.
Co to dzisiaj wychodzi.
Zobacz, że to jest puste w środku.
Tak słabo się dzień dziś zapowiadał.
No to będziesz miał zadanie, żeby znaleźć, od czego to jest.
Ale widzę, że palone było, przypaliło się.
No fajny kolcik. No to Maciek dzisiaj będzie miał co robić na policji.
Nie, to oddaję ci naprawdę na policję takie rzeczy?
No naprawdę, bo to podchodzi pod ustawę broni i amunicji.
No ale przecież to jest w takim stanie, że...
No, my to wiemy i ty to wiesz, a oni tego nie wiedzą, nie? Dla nas to jest zło.
Chodź tu zobaczyć, kopnąłem. Zobacz, pobiłem ciebie.
<laughs> Super. Trzeba będzie to kurde wszystko zabrać. Co? Kolcik.
Na policję trzeba.
<laughs> Nie chcę, tylko mamy obowiązek. No i co, nastał ten moment,
Tam, gdzie tam nie wrzucamy.
że będziemy musieli się dowiedzieć, czy przyjadą do nas fachowcy.
A to...
Co z tym zrobić, tak? Mamy tutaj
Mamy też.
destrukt pistoletu i destrukt karabinu kawałek, nie? Dobra, Maćku, dzwoń.
Daj, masz, że mam dobrze.
To się nie spamuł na policję.
Dobra.
Policja Lubań dyżurny.
Dzień dobry, Dobrowolski Maciej się kłania, Stowarzyszenie Miłośników Górnych Łużyc. Chciałbym zgłosić odnalezienie podczas poszukiwań zabytków oraz innych przedmiotów dwa destrukty broni. Jednym to jest kawałek karabinu, a drugim to jest pistolet. Chciałbym się dowiedzieć, czy przywieźć to do państwa, czy po prostu przyślą państwo patrol po to.
Podjedziemy na miejsce. Momencik. Gdzie to jest?
To jest Radostów, kopalnia gliny. Będzie najszybciej.
Pan jak się nazywa?
Dobrowolski Maciej.
Dobra, to tam podjedzie do pana policjant.
Okej, mniej więcej ile?
No, myślę, że to 20 minut.
Aha, okej, dobra, to ja się udaję w kierunku tam kopalni. Dzięki, miłego dnia.
Czyli tak jak zawsze.
No jak zawsze.
I co, zostało nas trzech dzików.
Najtwardszy. Najtwardszy.
Co? Mówisz, okopy są tam? Byłeś tam? Czy gdzie żeście chodzili?
No są takie stanowiska, gdzie pełno naboi od pepeszy. I tam na drodze obok tego jakiś destrukt bagnetu znalazłem złamany.
Aha. Dzisiaj same destrukty widzę. No jest, ewidentnie rączka, wszystko, no.
No, ale nie wiem od czego, bo się nie znam na tym.
Mauzerowski pewnie.
One takie długie były, nie? A ten taki nie wygląda.
No nie jest taki długi. Powiem ci, że kawałek jeszcze. Chociaż nie, no popatrz, tutaj wychodzi na to, że bardzo szybko tutaj się zwęża. Ciężko powiedzieć. On powinien być dłuższy, rzeczywiście masz rację.
Nie znam.
On tak jakby tutaj do szpica już szedł, dziwne. Taka rękojeść też taka króciutka.
Może ktoś na grzybach zgubił.
Nie, to ewidentnie jest. Tu jest na szynę.
O, nie bagnet, bagnet.
No, bagnet był, tylko jaki?
Destrukt, ale bagnet.
No, gratulacje. Zawsze coś.
Zawsze coś.
Tak, wracamy powolutku na parking. Zostało nas trzech dzików. I kopiemy jeszcze te sygnałki męczące. Co nam tu wyszło? Jakiś niezbędnik.
Tam powinien mieć jakieś inicjały, nie?
A powiem ci, nie wiem.
Ale to jest, kurczę, zjedzona ta łyżka. Strasznie. Zaraz odpadnie ta łyżka. O, ledwo się trzyma. Kupy. No powinien być jakiś, kurczę, czyje to jest? Ruska czy nie ruska? Na nicie taka zrobiona. Nie widać tu nic z przodu. Poszukamy. Takie coś teraz wyskoczyło. Wygląda jak zapalnik. Część zapalnika, ale mogę się mylić. Nie wiem, takie coś. No i co, chłopaki, zmierzamy do samochodów, nie? Kończymy tą nierówną walkę. Zostało nas tylko trzech.
Ale jedziemy jeszcze na fuchę do rolnika.
O, to tam po wykopkach. A co możemy powiedzieć dzisiaj o tym lesie? No coś tam było, nie?
No,
Jakieś destrukty broni powychodziły.
militarki trochę.
No, łusek to już nawet nie będę mówił, ile było, bo było masę.
No.
Gdybyśmy mieli tak każdą łuskę pokazywać, to by zabrakło w ogóle baterii i wszystkiego. I karty w kamerze. Ogólnie mi się podobało. Wypad fajny.
Pogoda super.
Ognisko wspólne z kierownictwem.
Jedynie żałuję, że nie zbierałem grzybów, bo jest ich tyle, że...
No, grzybów jest dużo, naprawdę. Ja też tak tyle musiałem ominąć dzisiaj. Bo już jadą następni grzybiarze. Także co, żegnamy się powolutku. Do następnego, nie? Cześć wam.
Tego.